Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś chciałbym poświęcić nieco czasu na omówienie, przynajmniej pokrótce, chińskiej strategii w Arktyce. Jak to się dzieje, że kraj, który formalnie nie jest krajem arktycznym, realizuje tak śmiałe projekty, czasem nawet powiedzielibyśmy nieco nonszalanckie właśnie w tej części świata? Jak traktuje ten region i tak naprawdę czemu ma służyć aktywność chińska w Arktyce? Temu będzie poświęcony dzisiejszy geopolityczny dziennik analityczny. Zarówno Xi Jinping, jak i wysocy rangą chińscy urzędnicy odpowiedzialni za politykę tego państwa wobec Arktyki jasno wskazują, że zbudowanie polarnej potęgi chińskiej do dwa tysiące trzydziestego roku jest głównym celem właśnie Chińskiej Republiki Ludowej w tym obszarze świata. Oczywiście tutaj mamy do czynienia po pierwsze z takimi oficjalnymi dokumentami, jak na przykład z Białymi Księgami, chociażby z tą z dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, która określa chińską politykę arktyczną. Link do tej, do anglojęzycznej wersji tej Białej Księgi znajdziecie Państwo w opisie filmu. Natomiast faktem jest, że analiza behawioralna, analiza zachowania Chińczyków w Arktyce pokazuje, że to znaczenie tego regionu dla, dla Pekinu jest o wiele większe niż wskazywałyby pewne publiczne wypowiedzi czy publiczne, publicznie właśnie udostępniane dokumenty. Warto podkreślić, że Chińska Republika Ludowa rozpoczęła swoją działalność w rejonach podbiegunowych, no można powiedzieć, stosunkowo późno. Dopiero w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć zorganizowano pierwszą chińską ekspedycję antarktyczną. Ona była wtedy tutaj realizowana w oparciu o statek Xiangyang Hong dziesięć, no a w lutym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego założono na wyspie Króla Jerzego pierwszą stację antarktyczną, nazwaną zresztą stacją Wielki Mur Chiński. To ciekawe, ponieważ na tej samej wyspie swoją stację antarktyczną posiada również Polska, stację imienia Henryka Arctowskiego, zresztą jak wiele innych państw, chociażby przez, tutaj warto wymienić te, te stacje założone przez Brazylię, Chile, Rosję, Peru, Urugwaj, Argentynę czy Koreę Południową.
To był, można powiedzieć, taki swoisty wstęp do geopolityki czy geostrategii polarnej Chińskiej Republiki Ludowej. Natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zorganizowano, można, czy też stworzono no, bardzo ważną stację Zhongshan, która została położona na wschodnim wybrzeżu Antarktydy i tak naprawdę tutaj można powiedzieć, że tych kilkadziesiąt ekspedycji naukowych, badawczych właśnie na południowy biegun, które przeprowadzili Chińczycy, stanowi bardzo ważny element ich strategii polarnej, można powiedzieć południowej strategii polarnej, ponieważ możemy tutaj spokojnie wymienić takie dwa obszary, północną i południową strategię polarną czołowych istotnych mocarstw świata, no ale także państw leżących w obrębie, czy też graniczących z tymi obszarami. O tyle, o ile Antarktyka jest pewnego rodzaju projektem bardzo perspektywicznym, no mówi się tutaj, że czas Antarktyki to jest czas no, mniej więcej za dwadzieścia pięć lat, na kolejne ćwierćwiecze, po upływie ćwierćwiecza to będzie obszar, biały kontynent będzie tym obszarem bardzo istotnej rywalizacji między mocarstwami. Natomiast dziś nieco więcej na temat samej strategii arktycznej. I tutaj oczywiście bardzo istotne jest powołanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Chińskiego Polarnego Instytutu Badawczego. To instytucja, która stała się taką organizacją, która planuje i koordynuje całość działań naukowo-badawczych, które są podejmowane przez Chińczyków w odniesieniu i do Antarktyki, i do Arktyki. Ten instytut podlega chińskiej administracji Arktyki i Antarktydy, który z kolei jest pewnego rodzaju, no, można powiedzieć, takim częścią organizacyjną, jednostką organizacyjną, pionem funkcjonalnym państwowej administracji oceanicznej. I to właśnie, i to właśnie chińska administracja Arktyki i Antarktydy jest odpowiedzialna za organizację i zabezpieczanie pod względem logistycznym arktycznych i antarktycznych programów badawczych, zaopatrywanie polarnych stacji w obu, na obu tych kierunkach, północnym i południowym, na obu biegunach, no a także oczywiście jest odpowiedzialna za eksploatację statków badawczo, badawczych, takich jak Śnieżny Smok czy Śmie-, Śnieżny Smok dwa. No pamiętamy, z jaką pompą w latach dwa tysiące dziewiętnastym najpierw testowano, a w dwa tysiące dwudziestym roku oddano do użytku Śnieżnego Smoka dwa. To była, to było wielkie wydarzenie. Tutaj Chińczycy niewątpliwie wybijają się na bardzo samodzielnego gracza polarnego. Dlaczego Chińczycy w ogóle realizują tego typu tego typu ekspedycje, tego typu działalność, która, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest tania. Nie jest tania i poza oczywiście tą warstwą propagandową, wypowiedziami, że Chińczycy staną się polarną potęgą do dwa tysiące trzydziestego roku, warto przyjrzeć się, mm, przyjrzeć się celom strategicznym. Po pierwsze, Chińczycy postrzegają oba, y, y, oba regiony polarne jako y, element w nowych przestrzeni, łącznie z dnem morskim i przestrzenią kosmiczną, jako nowe przestrzenie rywalizacji mocarstw. Dodatkowo, co istotne, przestrzenie niezarządzane, praktycznie oczywiście niezarządzane, mówimy tutaj o pewnych, o, o, o faktach. I w tym kontekście no, pojawiają się liczne głosy w, chociażby w, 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 chińskim, w chińskich ośrodkach eksperckich, takich jak w Chińskim Centrum Badań Polarnych. Tutaj doktor Yang bardzo nawet dobitnie stwierdził, że Chińczycy powinni mieć udział w tych zasobach, w zasobach polarnych, w zasobach, jeżeli chodzi o dno morskie i zasobach, jeśli chodzi o przestrzeń kosmiczną oczywiście, równym udziałowi Chin w światowej populacji. Czyli mamy ten element demograficzny, który staje się no, pewnym, powiedziałbym takim nie lewarem, ale takim elementem propagandowym, gdzie Chińczycy poprzez liczbę swojej ludności, ale także procent światowego P K B, który generują, roszczą sobie prawa do tych terytoriów niezarządzanych. I to jest bardzo istotny element. Oczywiście chodzi tutaj między innymi o, o zasoby naturalne, między innymi o surowce energetyczne, które zalegają na dnie Arktyki, czy też są pod tą pokrywą lodową w Antarktyce. I tutaj oczywiście ten element gospodarczy jest niezwykle istotny, czy też związany właśnie z sektorem energetycznym. Druga kwestia bardzo istotna z punktu widzenia Pekinu to jest oczywiście potencjalna możliwość skrócenia tras żeglugowych do Europy poprzez północną drogę morską, poprzez przejście północno-wschodnie, no ale także oczywiście do Ameryki Północnej przez przejście północno-zachodnie. Tutaj oczywiście warto podkreślić to, że chińska gospodarka w bardzo dużej mierze jest uzależniona od transportu drogą morską. I w tym kontekście warto przywołać koncepcję polar- północnej drogi morskiej, czyli tego, tej propozycji chińskiej rozwoju tego, tego obszaru, który tak naprawdę no, jest pewnym elementem tej wizji jednego pasa, jednej drogi, którą Xi Jinping rozpoczął w dwa tysiące trzynastym roku. I no, ten rok dwa tysiące piętnasty, taka symboliczna oczywiście data chińskiej wizji tego, tej północnej drogi morskiej, która, która jest niczym innym jak po prostu szlakiem żeglugowym wzdłuż brzegów Eurazji, no, biegnącym od oczywiście biegnącym przez cieśninę Barentsa i przez Morze Beringa, Morze Czukockie, Morze Wschodniosyberyjskie, Morze Łaptiewów, Karskie, Białe Barentsa i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo istotny element łączący, łączący Daleki Wschód z, Eur- z, częścią, z częścią Europy. Z oczywiście i tutaj mamy bardzo istotny element tego przejścia północno, północno-wschodniego. Podobnie zresztą jak przejścia północno-zachodniego, oba mają perspektywicznie bardzo istotne znaczenie, jeśli chodzi o obniżenie kosztów transportu morskiego w handlu zagranicznym. Tutaj oczywiście chodzi nie, nie o zastąpienie żeglugi przez kanał Sueski, ale o dywersyfikację i transport surowców energetycznych bezpiecznymi szlakami. Stąd zresztą zaangażowanie chociażby chińskie w import rosyjskiego L N G, jeśli chodzi o, o drogę, o drogę morską. Ostatnie wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w kanale Sueskim, chodzi o zablokowanie tego kanału przez statek Even, Even Given, no pokazują jasno, że, że ta możliwość istnieje nie tylko jeśli chodzi o potencjalny wypadek, potencjalny po prostu potencjalnego czarnego łabędzia, no ale także należy rozważać tutaj możliwość wybuchu Wielkiej Wojny na Bliskim Wschodzie, która w sposób niezwykle istotny wpłynęłaby na gospodarkę, na gospodarkę chińską. I to jest bardzo istotny element, który Chińczycy tutaj rozwijają. I w tym kontekście oczywiście należy przyjrzeć się bliżej wszelkiego rodzaju działaniom chińskim, które są określane jako takie działania podwójnego, podwójnego zastosowania. Pamiętamy doskonale tę propozycję, czy te, te, te działania takiego miliardera chińskiego, jednego z najbogatszych Chiń, Chińczyków, jak Huang Nubo, który tak naprawdę no, wywołał bardzo wielkie poruszenie w dwa tysiące jedenastym roku w, w Islandii, kiedy zaproponował zakup trzystu kilometrów kwadratowych wyspy w celu wybudowania, wybudowania między innymi pola golfowego. No faktem jest, że, to, że ten obszar średnio nadawał się w, sen-, w sensie oczywiście geograficznym na pole golfowe, więc od razu powstało pytanie, po co takie pole golfowe z lotniskiem i ze studwudziestopokojowym hotelem. Podobnie zresztą miały się tutaj oczywiście chińskie propozycje zakupu działek na Gren-, w Grenlandii czy w, czy w innych państwach, czy w innych obszarach skandynawskich. Warto oczywiście podkreślić, że te działania chińskie mają charakter sieciowy, mają charakter bardzo szeroki, obejmują zarówno tę działalność naukową, stricte naukową, i tutaj warto przywołać rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy chińscy naukowcy przystąpili do Międzynarodowego Arktycznego Komitetu Naukowego. To organizacja pozarządowa, która zrzesza wszelkiego rodzaju badaczy właśnie Arktyki.
Natomiast te kolejne lata, właściwie możemy powiedzieć aż po dziś dzień, pokazują, że pozycja chińskich naukowców, ich publikacje, ich uczestnictwo w międzynarodowych konferencjach, programy badawcze, w których biorą udział, no niewątpliwie pokazują, że zdobyli jedną z czołowych pozycji w środowiskach naukowych i, co warte podkreślenia, cały czas te pozycje umacniają. Oczywiście Chińczycy chcą nadal uzyskiwać instytucjonalny wpływ na rozwój sytuacji w Arktyce. Tutaj warto podkreślić, że już w dwa tysiące siódmym roku Chińska Republika Ludowa wysłała obserwatorów na sesję Rady Arktycznej, a w roku dwa tysiące ósmym uzyskała w tej organizacji status obserwatora, co było, no, można powiedzieć, ewenementem, ponieważ Chińczycy byli pierwszym, Chin, Chiny były pierwszym niearktycznym państwem pozaeuropejskim właśnie w Radzie Arktycznej. Oczywiście może ktoś powiedzieć, że Rada Arktyczna jest takim, no, międzyrządowym forum dyskusyjnym niż, niż jakimkolwiek taką, powiedziałbym, realną instytucją mającą konkretne możliwości egzekucji czegokolwiek w Arktyce. Niemniej jednak widać, jak szeroko Chińczycy tutaj zarzucają sieci. To nieco przypomina grę w Go i, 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 i próbę właśnie zdobywania poszczególnych przyczółków, bardzo istotnych z długiej perspektywy. Myślę, że ta mm, strategia y, obserwuj i y, czekaj i obserwuj jest bardzo istotna i bardzo y, tutaj konweniuje z tą, y, z, z tą polityką, realną polityką chińską. Zresztą, jeśli spojrzymy na rok dwa tysiące dziewiętnasty i wizytę Xi Jinpinga w Rosji, to warto podkreślić, że jednym z tematów rozmów była istotna współpraca rosyjsko-chińska w Arktyce. To oczywiście jest, jest korzystne z punktu, czy można powiedzieć tak, w krótkookresowym, czy średnio nawet okresowym takim, takiej perspektywie. Jest to korzystne dla Rosji, ponieważ no oczywiście przyciąga inwestycje chińskie w Arktykę, no ale niewątpliwie trzeba spojrzeć na to chłodno i realnie w perspektywie strategicznej. Takie chińskie inwestycje nie są bezinteresowne w region Arktyki i wielu rosyjskich analityków, strategów widzi, dostrzega takie, takie zagrożenie. Faktem jest, że tutaj, jeżeli chodzi o status obserwatora w Radzie Arktycznej, który skupia no przecież takie państwa jak Stany Zjednoczone, Kanada, Federacja Rosyjska, Islandia, Dania, Norwegia, Szwecja, Finlandia, powoduje, że Chińczycy zaczynają realizować swoje interesy przede wszystkim gospodarcze. Chodzi między innymi oczywiście o dostęp do złóż, do złóż gazu. Tutaj szacuje się, że w Arktyce leży mniej więcej jedna trzecia globalnych zasobów, tych zasobów jeszcze nie, nie, oczywiście tutaj nieodkrytych, tutaj mówimy o pewnych szacunkach. Natomiast Ten element oczywiście budowania sobie przyczółków jest bardzo istotny. No warto chociażby, już wspomniałem o Huang Nubo, który chciał nabyć te pola golfowe w Islandii, czy też tereny pod pola golfowe. Natomiast warto także podkreślić, że miał zakusy no, na również bardzo istotny te, obszar strategiczny, jak chociażby element, czy też może inaczej, pewną działkę w Kirkenes, czyli na, w archipelagu Svalbard. Oczywiście były takie propozycje jeszcze całkiem niedawno, bo pięć lat temu, kiedy Chińczycy próbowali kupić duńską bazę wojskową zamkniętą dwa lata wcześniej, co już było takim naprawdę bardzo alarmującym sygnałem dla państw zachodnich, dla państw Sojuszu Północnoatlantyckiego i e, tak naprawdę od tego mniej więcej momentu mamy do czynienia z bardzo ciekawymi analizami powstającymi na Zachodzie, które wskazują jasno, że Chińczycy poprzez swoje sieciowe działania, niepozorne z punktu widzenia oczywiście takich, takiej wielkiej polityki, no bo czymże jest tak naprawdę innym jak stworzenie chińsko-nordyckiego Centrum Badań Arktycznych. No wydawałoby się niewinną naukową działalnością, a tak naprawdę to dzięki właśnie tej inicjatywie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące siedem Chińczycy zorganizowali aż osiem ekspedycji polarnych i znacznie zwiększyli swoją obecność, obecność tutaj, tutaj w Arktyce. W związku z czym y, oczywiście te obietnice chińskie zainwestowania nawet do dziesięciu miliardów dolarów w rozwój rosyjskiej dalekiej północy, mamy te deklaracje jeszcze sprzed spotkania z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no jasno wskazują, że ten element jest niezwykle istotny dla Chińczyków. I to się potwierdza także w liczbach, które Chińczycy oczywiście wydają, jeżeli chodzi o te wydatki w, chociażby w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące siedemnastego. Te szacunki mówią o tym, że Chińska Republika Ludowa zainwestowała wówczas w Arktyce blisko dziewięćdziesiąt miliardów dolarów. Mówimy tutaj oczywiście o tych wspólnych chińsko-rosyjskich projektach energetycznych, w tym oczywiście chodzi mi o te zakłady, zakład skraplania gazu, terminale eksportowe L N G, no ale także elementy infrastruktury północnej drogi, drogi morskiej. Tutaj niewątpliwie i to nastawienie na budowę własnej floty lodołamaczy, mówimy oczywiście o tym, o tym lodołamaczu Śnieżny Smok, a następnie, który zresztą doczekał się, doczekał się bliźniaka Śnieżnego Smoka dwa, o czym już wspominałem. Jasne, że pokazuje te bardzo interes-, te, te, te zakusy chińskie. Niewątpliwie wywiad naukowo-techniczny Chińskiej Republiki Ludowej bardzo mocno jest zainteresowany, jeśli chodzi o plany konstrukcyjne rosyjskich lodołamaczy atomowych. Tutaj także bardzo istotna jest eksploracja dna oceanicznego, kwestie dronów podwodnych zdolnych do szpiegostwa podwodnego. Chodzi o infiltrację oczywiście sieci światłowodów, no ale także oczywiście w ogóle do działalności także dywersyjnej, do takiej walki właśnie bezzałogowej. To jest bardzo istotny element rozwijany przez chiński wywiad naukowo, naukowo-techniczny. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o samą politykę Federacji Rosyjskiej, to warto wspomnieć, że sam Władimir Putin, który, który przecież był członkiem, czy też uczestnikiem Forum Pasa i Szlaku w Pekinie, no, zadeklarował wstępne oczywiście chęć połączenia północnego szlaku morskiego z chińską inicjatywą morskiego tego szlaku jedwabnego, jednego pasa, jednej drogi. No i powstanie globalnie konkurencyjnej drogi łączącej Azję z Europą. To ciekawe oczywiście, ciekawa deklaracja, niemniej jednak mająca także w Rosji pewnych sceptyków, czy też, czy też wprost nawet przeciwników, którzy uważają, że może to być bardzo niebezpieczny trend podporządkowujący interesy rosyjskie no, wielkiej strategii chińskiej, ponieważ ta strategia jest tak naprawdę no, bardzo, bardzo długofalowa. I teraz oczywiście tutaj można się zastanawiać, czy Chińczycy mogą w przyszłości chcieć wybudować bazy wojskowe wzdłuż swoich szlaków, wzdłuż tych strategicznych dla siebie szlaków handlowych, korytarzy tranzytowych tworzonych w ramach pasa i szlaku. Tutaj oczywiście i ta baza chińska w Dżibuti, no ale także przecież ta wielka inicjatywa, o której wspominałem ostatnio, chińska stacja kosmiczna, pokazują, że Chińczycy posiadają kapitał, posiadają przede wszystkim kulturę strategiczną i wizję tworzenia takich przyczółków. I tutaj myślę, że te nawet zdolności chińskie do, jeżeli chodzi o odstraszanie, jeżeli chodzi o pewną triadę nuklearną, którą Chińczycy dysponują, warto podkreślić, że Chińczycy po, posiadają obecnie sześć okrętów podwodnych typu zero dziewięćdziesiąt cztery, z których każdy tak naprawdę może przenosić dwanaście międzykontynentalnych pocisków balistycznych, z których każdy ma do, zasięg no, między osiem a dziewięć tysięcy kilometrów. Mówimy tutaj o pociskach drugiej generacji J L dwa. To rzeczywiście Chińczycy są w stanie dokonywać projekcji siły morskiej właściwie w dowolny, w dowolny region, w dowolny region świata. A tym bardziej, że Chińczycy planują uruchomić produkcję znacznie bardziej zaawansowanych okrętów podwodnych typu zero dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery, z których każdy będzie uzbrojony w pociski już nowej generacji J L trzy, z których, gdzie na pokładzie będzie ich aż dwadzieścia, dwadzieścia cztery. No i wyobraźmy sobie sytuację właśnie wejścia chińskich okrętów podwodnych na, na wody Oceanu Arktycznego. No niewątpliwie oznaczałoby to, doskonale wiemy to z koncepcji chociażby Aleksandra Prokopie-, Prokopiewa de Sewerskiego, no, zmniejszenie dystansu do celów strategicznych w Stanach Zjednoczonych. I no, możemy tutaj oczywiście wziąć taki przykład: między Szanghajem a Nowym Jorkiem to jest mniej więcej dwanaście tysięcy kilometrów. No ale już, ale już z bieguna północnego do Nowego Jorku jest tylko trzy tysiące czterysta kilometrów. No i to rzeczywiście jest ogromny problem dzisiaj dla strategów amerykańskich. Widzimy doskonale, że te zabiegi chińskie są zabiegami, możemy powiedzieć spokojnie, podwójnego zastosowania politycznego, oczywiście cywilno, cywilno-wojskowego. Nie sądzę, aby Chińczycy odpuścili, mówiąc językiem kolokwialnym, obszar Arktyki czy obszar Antarktyki. Obserwuję od dłuższego czasu, że mamy do czynienia z realizacją bardzo długofalowej strategii, która będzie miała jedną z bardzo istotnych, będzie jeden z bardzo kluczowych i istotnych czynników, jeśli chodzi o kształtowanie się architektury bezpieczeństwa międzynarodowego i nowego ładu globalnego. Dziękuję Państwu za uwagę.